Było ciemno, a cały czas jechali gdzieś tam w góry, w góry, wyżej, wyżej po sierpancinie. Ale znaleźli w końcu Nowicę. No, naprawdę to wygląda tak dość tak intrygująco. No, my mieli zaproszenie od organizatorów i to wszystko poszło przez polskiego konsula w Grodnie. I dzisiaj my już odegrali jeden spektakl dla dzieci. To taki kabaretowy, cyrkowy taki spektakl. Spodziewam się, że to spodobało się publiczności. A jutro my gramy jeden z naszych najlepszych spektakli, to tragedia Macbeta według Szekspira. To jest dla dorosłych spektakl. No, mam nadzieję, że też będę taki ciekawy. To jest taka sztuka oparta na taka klasyczna animacja teatru lalek, gdzie aktor są odziety na czarno, jego po prostu nie widać i dzieciaki zauważają tylko lalka, taka kolorowa, śmieszna. No i to, a muzyka ona zadaje rytm cały wszystkiemu przedstawieniu. No i mam nadzieję, że to jest nie same złe <laughs> jak to, kawałki.